Ten przepis o pomocnictwie w aborcji obejmuje dwie sytuacje. Pierwsza jest taka, że ktoś udziela kobiecie pomocy w przerwaniu ciąży wbrew przepisom ustawy, ale w taki sposób, że ta kobieta ma u kogoś mieć tą aborcję, prawda, przez kogoś przerwaną, na przykład w jakiejś klinice aborcyjnej. A druga sytuacja jest taka, że ktoś pomaga kobiecie w aborcji w taki sposób, że ta kobieta sama na sobie dokona tej aborcji. I to jest, wydaje mi się, bardzo istotne odróżnienie. Co innego jest patrzeć na przepisy też ustawy o planowaniu rodziny, na tą właśnie kwestię, że coś jest zrobione wbrew przepisom ustawy, że ta kobieta ma pomoc w przerwaniu jej ciąży przez lekarzy jakichś w klinice aborcyjnej wbrew przepisom ustawy, odróżniłbym od tego sytuację, w których jest udzielona pomoc samej tej kobiecie, bez jakby udziału osób trzecich. I tu mi się wydaje, że w tej sytuacji, że ja udzielam samej kobiecie pomocy, powiemy, że przepis tą sytuację obejmuje, ale ja mam poważne wątpliwości, czy ten przepis powinien być rozumiany tak, że taka pomoc powinna być w ogóle karalna. Po prostu jednak co jest co innego, jeżeli my organizujemy jakby przerwanie ciąży. Podkreślam jedną rzecz. Na razie w ogóle abstrahujemy od tego, jakie są przesłanki aborcyjne wynikające z orzeczenia tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego. Na razie od tego abstrahujemy. Mówimy o przerwaniu ciąży wbrew przepisom ustawy. I teraz to jest inna sytuacja, jak ktoś pomaga w zorganizowaniu tego przerwania ciąży, a jest inna sytuacja, gdy ja pomagam indywidualnie kobiecie, żeby ona sama na przykład z własnej woli, na własną tak naprawdę prośbę, czy żądanie, czy właśnie zwrócenie się o pomoc, sama na sobie przerwała tą aborcję.
Która sama,
I moim zdaniem ta druga sytuacja, ona nie powinna podpadać pod artykuł 152. Powszechniejsza interpretacja raczej jest taka, że ona podpada pod ten przepis, ale znowu, jeżeli podpada, no to tutaj trzeba zróżnicować jakby społeczną szkodliwość tych dwóch sytuacji. Co innego organizować tej kobiecie przerwanie ciąży w jakiejś klinice, a co innego dać jej tabletki, żeby z własnej woli sama na sobie przerwała tą ciążę. To tutaj wydaje mi się, że społeczna szkodliwość tego czynu jest o wiele mniejsza, no bo to też jest takie uzasadnienie bardziej społeczne, że nie angażujemy jakby w ten proceder innych osób, prawda?
tak, taki proceder aborcyjny przemysłowy.
Że to nie jest jakiś zorganizowany proceder kliniki działającej nielegalnie, jakiejś kliniki, prawda, która będzie przerywała ciążę. Ta kobieta sama chce to zrobić na sobie. Gdyby sama weszła w posiadanie takich środków, to przecież nikt by za to nie odpowiadał karnie.
Nie byłoby.
To znaczy nikt inny by nie był w to zaangażowany.
Ta nawet chciała. Mikołaj, poczekaj.
Reset Obywatelski.